Magda Adamowicz, dobry wieczór. Listopad rozpoczął się bardzo przyjemnie, ale ta pogodowa sielanka powoli dobiega końca. Od niedzieli do wtorku prawdopodobnie słońca nie zobaczymy, ale przed tym czekają nas dość pogodne dni. To wszystko za sprawą układu barycznego wysokiego ciśnienia, który usadowił się teraz na wschodzie Europy. To właśnie on wpływa na pogodę w Polsce, tym samym gwarantuje nam pogodę stabilną i słoneczną, ale ten wyż powoli będzie zamieniał się w tak zwany zgniły wyż. W związku z tym nad Polską będziemy mieć więcej nisko zawieszonych chmur, mgieł, a aura zrobi się bardziej ponura. Na zachodzie kontynentu fronty atmosferyczne. Tutaj przelotne opady deszczu oraz burze, a na północy nawet opady śniegu. Jednocześnie do naszego kraju dopływają cały czas bardzo łagodne masy powietrza z południa. W związku z tym temperatura ponownie śmiało przekroczy kilkanaście stopni. A co czeka nas w ciągu najbliższej nocy? Mgły i zamglenia. Te lokalnie mogą ograniczać nam widzialność nawet do stu metrów. Poza tym będzie pogodnie, ale uwaga, bo te mgły mogą mieć charakter marznący. Na termometrach niskie wartości. jeden stopień w Katowicach i w Łodzi, trzy w Warszawie. Najcieplej będzie w Szczecinie, w Poznaniu albo w Lublinie. Tutaj cztery stopnie, ale uwaga, możliwe przygruntowe przymrozki. W dzień zacznie się mglisto, ale później czeka nas sporo słońca i błękitnego nieba, zwłaszcza na zachodzie kraju. Padać nigdzie nie będzie. Na termometrach cały czas wysokie, nietypowo wysokie wartości, bo nawet czternaście stopni w Rzeszowie czy w Zielonej Górze, a w słońcu odczuwalna temperatura może być jeszcze wyższa. jedenaście w Warszawie, a dziewięć na Suwalszczyźnie. Wiatr słaby i umiarkowany, a ciśnienie cały czas bez większych zmian. Na barometrach w Warszawie tysiąc siedem hektopaskali. Jeszcze sobota zapowiada się dość pogodnie, choć tutaj na południowym wschodzie możliwe już słabe opady deszczu albo mrzawki. Większe zachmurzenie w centrum i na wschodzie. Na termometrach od dziewięciu do czternastu stopni w sobotę, ale w niedzielę, proszę Państwa, to już zupełnie inna pogodowa rzeczywistość. Zrobi się pochmurno, ponuro, niskie, nisko zawieszone chmury, o których wspominałam. Do tego słaby deszcz albo mrzawka, na termometrach od ośmiu do jedenastu stopni. Podobnie w poniedziałek i we wtorek, tutaj od siedmiu do dziesięciu stopni. We wtorek słaby deszcz w centrum i na południu kraju, a we wto- w poniedziałek, a we wtorek może pokropić na wschodzie. Na termometrach od siedmiu do dziesięciu stopni. O pogodzie to już wszystko, a za chwilę uwaga. Dobrego wieczoru.